Adwentowy kalendarz. Co ja mam na sobie? Można powiedzieć, że przez pomyłkę zamiast zakładać fartuch, który zakładam gotując jakiś obiad, założyłem jakąś dziwną materię z dwudziestoma czterema kieszeniami. To nie pomyłka specjalnie, bo akurat zdjąłem to, co wieszamy na ścianie w momencie, gdy rozpoczyna się adwent. Jest to tak zwany kalendarz adwentowy. Tradycja, która przybyła do naszego kraju z zagranicy, z krajów ewangelickich zachodnich. Przez cały adwent, przez dwadzieścia cztery dni posługujemy się kalendarzem. Najprostszą formą kalendarza jest coś takiego, co robimy co roku w parafii. Nasi parafianie dostają dwie krótkie, małe, spięte ze sobą kartki. Na każdy dzień adwentu jest jakiś wiersz biblijny, żeby przeczytać go wieczorem, żeby rozważyć razem ze sobą to słowo. Ale nasi parafianie to nie tylko dorośli, to są też dzieci. Ostatnio widzimy w sklepach wielki boom na kalendarze adwentowe z czekoladkami. Nawet żona moja widziała kalendarz adwentowy z jakimiś smakołykami dla psa, żeby podczas adwentu pieskowi codziennie dać jakiś smakołyk. To jest wielka pomyłka. Taki kalendarz adwentowy z czekoladkami, czy taki jak ja pozwoliłem sobie zawiesić na szyi, ma mieć raczej dydaktyczną, y, taką funkcję przygotowywać dzieci, czy może uczyć ich tak pozytywnie motywować do codziennego rozważania słowa. Bo jeżeli mamy małe dzieci, siadamy razem przy stole, modlimy się, to potem jest taka wspólna radość, że podchodzą do kalendarza i w tym przypadku na przykład wyjmują pierniczka z Mikołajem, którego potem mogą ze smakiem zjeść. Kiedy są małe, to jest dla nich radość. Słowo Boże kojarzy się im też z takim radosnym przeżyciem. Ale z doświadczenia wiem, że przychodzi taki czas, że już nie potrzeba pierniczka, że kiedy jest adwent, to właśnie biorą do ręki ten kalendarz, biorą do ręki Biblię, czytają tą Biblię codziennie, rozważają. Kalendarz jest takim po prostu dla nas wsparciem. Przypomina nam te dwadzieścia cztery dni adwentu, czasu takiej refleksji, głębokiej refleksji, przygotowania się do spotkania z Chrystusem, kiedy przyjdzie do nas podczas świąt Bożego Narodzenia.